Cześć, dzień dobry, witam Was rano, zapraszam na FOODBOOK, pokażę Wam dzisiaj, co jem, mam nadzieję, że e, zainspiruję Was do jakichś nowych smaków. E, I co? Zaczynam od śniadania i na śniadanie dzisiaj zdecydowałam, że zjem sobie budyń taki proteinowy i to będzie właśnie budyń proteinowy, ale nie e, przy użyciu odżywki białkowej, tylko e, normalnego jedzenia, nie suplementu diety. E, więc czy, co będziemy potrzebować? Oczywiście twaróg. Tutaj mam już sto gramów. Będziemy też potrzebować skyra. Ja mam tutaj skyr z Biedry. W składzie macie tutaj tylko mleko pasteryzowane, żywe kultury bakterii jogurtowych, koniec, więc to jest w ogóle spoko opcja, patrząc też na makro, bo w porcji stu pięćdziesięciu gramów macie zero tłuszczu, no bo to jest... A nie, tu nawet nie jest napisane, a nie, jest napisane, że zero procent tłuszczu, wysoka zawartość białka, no ale mamy właśnie tutaj zero tłuszczu, siedem gramów węglowodanów i białka osiemnaście gramów, więc to jest w ogóle spoko opcja, żeby brać na przykład do pracy czy coś takiego. E, I będziemy potrzebować budyniu. E, ja wybrałam taki, którego jem, nie żebym jadła codziennie, ja ostatni raz taki budyń jadłam, nie wiem, może z pięć lat temu, ale jak już jakiś budyń, to winiary. I tutaj też w składzie, i to jest oczywiście zawsze biorę bez dodatku cukru, i tutaj mamy skrobię ziemniaczaną, aromat, no bo to musi jakkolwiek smakować, i barwniki w formie kurkuminy. I teraz tak, do tego twarogu wrzucam, potrzebuję wagi, do twarogu wrzucam ten skyr i myślę, jak wrzuciłam sto gramów twarogu, to tam już mamy gdzieś mniej więcej około dwudziestu gramów białka. Myślę, że wrzucę sobie, jak na opakowaniu mamy sto pięćdziesiąt, to może osiemdziesiąt. osiemdziesiąt gramów. Okej, mamy już osiemdziesiąt. I teraz biorę mikser i to całość, tą całość muszę zmiksować. Możliwe, że dodam jeszcze troszeczkę mleka, żeby było bardziej płynne, ale to zaraz zobaczę, jaką będę miała konsystencję. Dodam trochę mleka, bo tu jak widzicie jest dosyć gęsta konsystencja, a nie chcę aż takiego gęstego budyniu. Dobra, dodałam mleka na oko. Może to być mleko kokosowe, może to być mleko e, bez laktozy, jeżeli e, pijecie takie zwykłe krowy, krowie, e, ale najlepiej właśnie wziąć takie, e, no typu właśnie kokosowe, jeżeli oczywiście nie jesteście uczuleni, uczuleni na kokos, e, kokos i takie, wiecie, konkretne, nie napój, tylko mleko. E, I teraz biorę znowu wagę i wrzucam ten budyń i budyniu nie wrzucam całego, tylko tak około dwudziestu gramów, żeby po prostu mieć smak. I teraz znowu to miksuję. Zobaczcie, tak wygląda ta konsystencja. Już trochę przelałam do garnka, bo Nie zauważyłam, że się nie nagrywa, więc przerzucam to teraz właśnie do garnka. I jeżeli chcecie, żeby ten budyń był bardziej e, płynny, to na przykład zamiast skyra możecie dorzucić po prostu zwykły jogurt naturalny. To wtedy to będzie bardziej płynne, a jeżeli y, lubicie coś takiego bardziej gęstego, no to wtedy zostajecie przy skyrze. I teraz po prostu cały czas mieszam, czekam, aż to zrobi się ciepłe. Będzie gotowe, zobaczcie, jakie szybkie. Tak wygląda już gotowy budyń. Widać trochę twarogu, ale to nic, więc jak widzicie, macie tą konsystencję budyniu. I wyciągnę wszystko. I przez to, że wszystko tutaj też jest bez cukru, bo i twaróg jest bez cukru, i skyr jest bez cukru, i sam budyń jest bez cukru, to warto dodać jakieś po prostu słodkie dodatki, żeby no, było to bardziej słodkie. I teraz po prostu dodaję banana, żeby było słodziej. Dodaję też trochę dżemu truskawkowego. Chciałam to tak jakoś ładnie zrobić, no. Dobra. I posypię jeszcze troszeczkę nasionami chia i będzie gotowe. I tak właśnie wygląda pierwsze śniadanie. To ja zabieram się za jedzenie. Dzień dobry. Witam po jakimś czasie. Update odnośnie tego budyniu. Bardzo dobry, ale właśnie przez to, że nie było nic słodkiego, to ten dżem i banan podeszło mi to genialnie, więc jak coś, to nie samo, tylko właśnie weźcie jakieś owoce, czy dżem, czy na przykład masło orzechowe. W sumie masło orzechowe nie jest słodkie, ale to też może być fajne połączenie. Teraz robimy ciasteczka. I to są ciasteczka z, proszę bardzo, białkiem Olimp i masłem orzechowym również Olimp. Cały czas na kod FITDONCIA macie minus dwadzieścia procent na P B C dwadzieścia cztery i olimp sport kropka com. Więc jak coś z tego chcecie, no to możecie kupować taniej, albo na przykład moje ulubione batony gladiatory też polecam. I będziemy właśnie robić ciastka. Znalazłam taki przepis na Instagramie na stronie Fitness Dishes. Ja po prostu czasami, wiecie, sobie wchodzę w te takie wyszukiwarki i jak zobaczę jakieś jedzenie, to tak jadę w dół i znajduję jakieś takie dziwne strony i dziwne rzeczy. I chciałam spróbować. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie i czy będą dobre. Czyli potrzebujemy um, jednej czwartej kapa e, mąki, jakiej chcemy. Tam e, niby jest napisane, że kokonat. Ja zdecydowanie w ogóle do takich rzeczy, czy do naleśników, czy do jakichkolwiek innych ciast wolę mąkę jaglaną, dlatego że ona dla mnie jest najbardziej podobna do tych wszystkich klasycznych mąk z glutenem, więc jak coś, to moim ulubieńcem jest właśnie mąka jaglana. Ile to będzie jedna czwarta kapa? Z dwadzieścia pięć gramów?
Nie, z pięćdziesiąt bym stawiał nawet.
No co ty. Albo wezmę, wrzucę do kapa i zobaczę. Ja ogólnie zazwyczaj jak robię jakieś takie przepisy To po prostu dostosowuję sobie gramatury pod siebie i bardzo często, no nie wiem, dla mnie to jest jedna czwarta kapa, zobaczymy, ile to będzie. sześćdziesiąt sześć gramów. Dobra, więc powiedzmy, że będzie te, o, sześć, no, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, jakoś tak. E, bo najpierw łączymy wszystkie takie suche składniki. E, I co mamy dalej? Ok, czyli teraz miarkę białka. E, znowu, ja ogólnie wiecie co, jak ja znajduję jakieś takie przepisy na necie, to ja wszystko dostosowuję pod siebie. Bo tam też jest napisane, żeby na przykład e, użyć białka e, o smaku naturalnym albo o smaku e, peanut butter, e, a ja sobie używam czekoladowe. Wiecie dlaczego? Bo mogę. Teraz mamy baking powder i tutaj może, może faktycznie troszeczkę wsypię na oko. E, I to chyba będzie... Aha, i jeszcze jest cukier. I tu jest coconut cukier. E, <laughs> cukier kokosowy. I mamy jedno, pół szklanki. E, ja zawsze używam erytrytolu. E, dorzucę łyż, łyżkę. Bo białko i tak jest, no nawet nie całą łyżkę, bo białko i tak jest słodkie, e, plus e, ja jakoś nie lubię jakichś takich, wiecie, mega słodkich e, ciastek, więc nie całą łyżkę. No i teraz to wszystko miksuję. Tutaj mamy suche składniki, więc nie potrzebuję do tego miksera. Wymieszałam to, teraz dodaję jedno jajko. No i teraz skoro to jest peanut butter cookies, no to musi być masło orzechowe. Więc biorę masło orzechowe, ale przez to, że tutaj w ogóle jest napisane, że to ma być praktycznie cała szklanka. Nie zrobię tego, bo przecież masło orzechowe jest bardzo kaloryczne. To zaraz Wam powiem, ile wrzucę. No dawaj, dasz radę. Na sto gramów mamy sześćset czterdzieści cztery kalorie, styknie mi. pięćdziesiąt gramów dodaję, nie, da, nie dam więcej. Bo mamy sześćset czterdzieści cztery kalorie, tłuszczu mamy pięćdziesiąt dwa, węgli mamy dwadzieścia i białka mamy dwadzieścia pięć. Widzicie, jakie fajne białkowe pożywienie? Możecie sobie zjeść sto gramów y, masła i macie dwadzieścia pięć gramów <laughs> białka. To jest pomysł. Zacznijmy od tego, że to pachnie genialnie. No, oh, no serio.
Wiedzą.
I to musi być takie właśnie konsystencji, że wam się wydaje, że to nie wyszło, bo to ma być ten taki dough. Wiecie, co to jest dough? Cookie dough to jest ciasto? Dough? Sprawdź mnie to. E, bo to po prostu e, robi...
Ciasto.
Właśnie mój światopogląd runął. Żartujesz.
No, ciekawe, co znaczy te cookie dough dokładnie.
O... No właśnie. Czekajcie, lekcja angielskiego z Doncią.
Ciasto na ciasteczka.
Ciasto na ciasteczka? W życiu!
Albo masa ciasteczkowa.
Masa. O! Moi drodzy, to ma być taka masa ciasteczkowa.
Ciasteczkowa.
Jak to genialnie pachnie. I jeszcze, słuchajcie, ja użyłam tego masła crunchy i widać orzeszki. Chodź pomachasz. Czekajcie, Alan wam zrobi pierwsze wrażenie zapaszku.
Ja.
Mhm, mhm. Biorę foremkę. Aha, i w ogóle jak zaczynacie robić te ciastka, od razu nagrzewacie piekarnik. Nie wiem, czy tam słyszycie w tyle. W tle. sto osiemdziesiąt stopni. Nie, no to jest genialne. No patrzcie, ile tu jest orzeszków. Myślę, że możecie i tak jeszcze, na przykład jeżeli chcecie więcej kalorii, to swoje orzeszki jeszcze dorzucić. I rozpracowujecie sobie w rękach i robicie po prostu takie ciasteczko. Tak to wygląda. Wrzucam do piekarnika. Nie wiem na ile, ale dam wam znać, jak wyjmę. Okej, zobaczcie, tak wyglądają gotowe ciastka. Uczcie się na moich błędach i y, możecie je bardziej jeszcze spłaszczyć, bo teraz to wygląda bardziej jak kotlet mielony. <laughs> Ale tu już, wiecie, wszystko ustawiłam pod y, foteczki.
Zrobiłem ci sos myśliwski.
Słuchajcie, naprawdę są spoko, tylko troszeczkę za długo trzymałam, więc myślę tak dwadzieścia minut to jest maks i wtedy będą idealne, ale zobaczcie, tak, sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia minut.
sto osiemdziesiąt stopni.
A i tak je zjemy, bo są dobre. Okej, to czas na posiłek przedtreningowy i co dzisiaj? Dzisiaj ryż z jajkiem. Odkąd wróciłam z Bali, chociaż już wcześniej bardzo lubiłam właśnie te klimaty takie azjatyckie, nasi goreng i te sprawy. I dzisiaj będzie coś w tym stylu, co znalazłam po prostu kiedyś online i co musicie zrobić. Ja w tym momencie już tutaj na patelni robię sobie brokuły, więc potrzebujecie brokuły. Ogólnie takie dania są przede wszystkim z cebulą, z taką młodą cebulką, ale że ja akurat za tym nie przepadam, to tego nie robię. Wcześniej sobie ugotowałam ryż i w ogóle polecam Wam taką metodę, że sobie gotujecie na przykład kilogram ryżu, wrzucacie sobie do takiego po prostu pojemniczka i wrzucacie do lodówki i wtedy taki posiłek zajmuje Wam dosłownie chwilę. Bo do miski wrzuciłam, nie zobaczcie, ale wrzuciłam trzy jajka, dlatego że nie dodaję tutaj żadnego mięsa. E, dzisiaj jest dzień bez mięsa. E, I teraz wszystko sobie mieszam w międzyczasie. Mieszam też brokuły. Wszystko sobie właśnie te jajka z ryżem już ugotowanym właśnie łączę. I teraz jeżeli chodzi o przyprawy, no to ogólnie w takiej kuchni e, najczęściej używa się czosnku, em, kurkumy, papryki, chili e, i chciałam właśnie kupić jakiś taki zestaw przypraw, ale nic takiego e, nie znaleźliśmy, więc możliwe, że e, Alan właśnie teraz też patrzył, e, że są online takie po prostu już gotowe miksy, więc może coś takiego zamówię, e, ale na ten moment wrzucę sobie po prostu e, paprykę. Tu mam paprykę ostrą. No, wrzucaj się. Pewnie zaraz jak mi pójdzie, to całe opakowanie. Raczej nie dodaję soli, ale za to dodam trochę pieprzu jeszcze. I teraz jak już mam te brokuły Takie prawie że gotowe, to wlewam tą całą moją miksturę. Tutaj, jak widzicie, też mam jeszcze brokuły, bo to będzie na kolację. Wlewam i zmniejszam ogień i po prostu czekam, aż to jajko się zetnie. I zobaczcie, widzicie? Kiedy macie ten ryż wcześniej zrobiony, to to jest dosłownie posiłek w maks dziesięć minut. Ok, i widzicie, jajko się już ścięło. Tak to w tym momencie wygląda, więc wrzucam na miseczkę i będzie gotowe. Ok, i tak już wygląda skończone danie, czyli mamy ryż, mamy jajko, mamy brokuły, e, idealny posiłek przed treningiem. E, a ja po treningu e, mam w planach jak zwykle wypicie białka czekoladowego z Olimpu, e, więc no tego Wam nie będę pokazywać, bo wystarczy zalać wodą i jest gotowe, e, więc przyjdę do Was e, na kolację. No dobra, witam już w ostatnim posiłku dzisiaj. I tak naprawdę prawie że déjà vu, bo znowu robię brokuły, ale ja po prostu właśnie też lubię lubić coś takiego, że kiedy właśnie jem na przykład brokuły, czy paprykę, czy jakieś inne warzywa, których nie używam na raz, no to po prostu zrobić dwa posiłki takie, gdzie zużyję te produkty. Więc tutaj mi, mi się robią już znowu brokuły w ten sam sposób. Tutaj mam makaron i to jest, słuchajcie, makaron z Biedry. E, Tylko że w tym momencie ciężko mi już, e, ciężko jest go znaleźć w, jako spaghetti, tylko bardziej jakie takie świderki i co jeszcze? I pas coś tam?
Tak, jak świderki typowo.
Świderki. I to jest białkowy makaron bezglutenowy, w stu procentach jest zrobiony z ciecierzycy, więc makro ma w ogóle genialne, bo w stu gramach produktów macie sześć gramów tłuszczu, pięćdziesiąt sześć gramów węgli i dwadzieścia pięć gramów białka.
Coś takiego.
Oczywiście nie jest to białko odzwierzęce, ale mamy tutaj właśnie w składzie tylko i wyłącznie ciecierzycę, więc to jest to, co wybieram dzisiaj na kolację i jako też, no powiedzmy, częściowo posiłek potreningowy. Więc tutaj mam makaron, tutaj mam brokuły, więc potrzebujemy jeszcze jakiegoś sosu. I pierwszy raz robię takie podejście, <laughs> więc zobaczymy, co, czy mi wyjdzie, bo chcę zrobić coś w rodzaju sosu serowego, ale nie ze śmietany, tylko z jogurtu. Więc y, będę potrzebować jogurtu naturalnego. Tutaj mam akurat y, to, co Alan kupił, czyli jogurt naturalny gęsty. Y, I mam dwa rodzaje sera, czyli ser po prostu klasyczny, żółty w kostce. I tutaj mamy tak mniej więcej chyba czterdzieści gramów. I Alan w Biedrze kupił jeszcze mozzarellę wiórki, czyli coś takiego. I chcę to właśnie wrzucić do brokułów, zrobić, dlatego że makaron jest już prawie gotowy. Czyli co robię? Może chodźcie bliżej, to Wam pokażę. Ok, więc mamy już brokuły gotowe. Dodaję teraz <laughs> jogurt, sorry.
Dodaję właśnie ten ser i pięćdziesiąt gramów mozzarelli. No i oczywiście teraz musimy dać jeszcze, zmniejszam trochę gaz, żeby to powoli się zrobiło. I dodam przyprawę, myślę, że dodam tym razem tylko pieprz i trochę soli. Turututum! Gotowe. Czekałam po prostu, aż ten sos będzie bardziej kremowy. Połączyłam z makaronem na patelni i tak już wygląda skończony, gotowy posiłek. Na wierzchu mam czarny sesam, żeby było ładniej i żeby wyglądało to jakby, wiecie, było z jakiegoś, jakiejś restauracji.
Trzygwiazdkowej
Co ty, jakiej trzy, dziesięcio?
nie ma więcej niż.
<laughs> Już jest. I tak jeszcze wygląda z tej strony. E, już próbowałam i słuchajcie, jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Tylko jedna rzecz, jaką bym zmieniła, to brokuły wrzuciłabym później, dlatego że one już troszeczkę mocniej się no, przygotowały. Więc to, co bym zmieniła, to najpierw wrzuciłabym jogurt z serami, zrobiłabym właśnie ten sos, wtedy bym wrzuciła brokuły i dopiero potem wrzuciłabym e, makaron i wtedy już byłoby ideolo. E, Alan e, nie wierzył w moje umiejętności i sam był zdziwiony, jakie było dobre, więc naprawdę polecam. I to jest też wszystko, jeżeli chodzi o mój foodbook, o to, co jem w ciągu dnia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie będzie już żadnego nowego filmu przed świętami, więc chciałam Wam jeszcze złożyć e, życzenia wesołych świąt. Mam nadzieję, że każdy z Was spędzi je w gronie rodziny, że odpoczniecie, zrelaksujecie się i z nową energią wkroczycie prawie że w nowy rok. Nie składam Wam życzeń jeszcze na nowy rok, dlatego że będziemy się widzieć, więc na ten moment dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Dajcie znać, czy coś spróbujecie i widzimy się niedługo. Pa!